Witaj. Jestem SZAMAN SZA. Opowiem Wam o energii drzew dla poszczególnych znaków zodiaku. Baran, akacja. Jeśli urodziłeś się, gdy słońce było w znaku barana, najlepszym drzewem dla ciebie jest akacja. Znakomicie harmonizuje ona z impulsywnością, zapałem i aktywnością tego znaku. Jej szybki wzrost symbolizuje twój wieczny pośpiech, szybkie, czasem nieprzemyślane decyzje i ogromną witalność. Być może nie wyhamuje cię ona w pędzie do działania, ale sprawi, że ukierunkujesz właściwie swoją energię. Jeśli nawet nie zmusi cię do zatrzymania na chwilę i zastanowienia się nad życiem, to i tak sprawi, że zaczniesz zauważać innych, a pośród tysięcy pomysłów, tysięcy pomysłów na minutę, wybierzesz ten najkorzystniejszy.